SEO w Portugalii. Dynamiczny rynek z silnym naciskiem na mobilność. Portugalia reprezentuje bardzo atrakcyjny rynek z blisko 9 milionami użytkowników internetu, co stanowi 84,2% populacji. Portugalski e-commerce bardzo dynamicznie rośnie, a szczególnie w segmencie mobilnym. Co działa w SEO w Portugalii? Nie będzie zaskoczeniem, kiedy powiem, że działają lokalne domeny. Strony z rozszerzeniem PT otrzymują znaczącą przewagę w wynikach wyszukiwania na rynku portugalskim. Bardzo ważna też jest szybkość ładowania. Portugalczycy mają niską tolerancję na wolno ładujące się strony internetowe, a Google uwzględnia to w rankingach dla tego rynku. Działają też lokalne katalogi. Obecność w portugalskich katalogach biznesowych, szczególnie z weryfikacją adresu, znacząco poprawia widoczność w lokalnych wynikach wyszukiwania. Ciekawostka. LinkedIn ma w Portugalii niezwykle wysoką penetrację, z blisko 5 milionami użytkowników, co stanowi prawie połowę populacji. Treści z tej platformy bardzo często pojawiają się w wynikach wyszukiwania dla zapytań biznesowych i zawodowych. SEO w Portugalii wymaga skupienia na optymalizacji mobilnej i tworzeniu angażujących treści w poprawnym portugalskim europejskim, nie brazylijskim. Lokalne backlinki mają szczególnie wysoką wartość na tym rynku. Planujesz ekspansję na rynek portugalski? SEO to nie tylko algorytmy, to lokalne strategie, kultura i sposób myślenia użytkowników. Wiemy, jak to zrobić. Skontaktuj się ze mną poprzez formularz na stronie.